Cześć, ja nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. W dzisiejszym odcinku Pomocnika Dziewiarskiego porozmawiamy sobie o włóczkach. Jeśli jeszcze się wahacie, czy chcecie dziergać na drutach czy na szydełku, to tutaj mam dla Was kolejny argument za dzierganiem na drutach, a mianowicie jest to mniejsze zużycie włóczki przy dzierganiu podobnych rzeczy. Robiąc sweterek na szydełku, zużyjecie na pewno więcej motków niż przy wydzierganiu podobnej rzeczy na drutach. Ja w dzisiejszym odcinku dosyć subiektywnie opowiem Wam o włóczkach, które ja wybrałabym na początek, mając polecić coś na przykład mojej przyjaciółce. Myślę, że te dwie włóczki będą właśnie takimi dobrymi na start, nie przysporzą Wam za dużo problemów i będą też przyjemne w noszeniu. O składach włóczek myślę, że opowiemy sobie w jakimś kolejnym odcinku, ale ja zdecydowałam się Wam zaproponować na początek włóczkę merino, czyli z takiego gatunku owiec jak merynosy. Pierwszą z włóczek jest Daisy z marki Drops. Jest to 100% merino. Jest to włóczka nie superwash, czyli musimy pamiętać, że nie wolno prać jej w pralce, tylko musimy robić to ręcznie. Ta włóczka przeznaczona jest na druty o rozmiarze 4 mm, czyli kupując sobie do niej druty, o tym będzie w kolejnym odcinku, musimy wybrać takie z napisanym <laughs> 4 mm, takie, które mają zaznaczony ten rozmiar jako czwórki. I jak będziemy przed dzierganiem wykonywać próbkę tego naszego ściegu, udziergu, to wyjdzie nam 21 oczek w 10 cm. O próbkach też będę Wam w kolejnych filmikach opowiadała. A moją drugą propozycją dla Was jest włóczka Piuma z DHG i też jest to 100% merino, ale jest ono już znacznie grubsze, jak możecie zobaczyć. Jest to bardzo przyjemna w dotyku włóczka i ona jest przeznaczona na druty numer 8, czyli właśnie znacznie grubsze i to będzie na pewno powstawało dużo szybciej, szybciej zobaczycie efekty, chociaż ja bardziej lubię dziergać na mniejszych drutach, dlatego ja się bardziej skłaniam w kierunku Daisy niż właśnie Piumy, ale myślę, że każdy musi sobie to indywidualnie przetestować i te dwie włóczki na początek bym Wam polecała. Obie są bardzo przyjemne, nie powinny Was gryźć, bo tutaj czasami z wełną mamy takie skojarzenia, że jest to coś nieprzyjemnego i gryzącego, więc Was od razu uspokajam, że te na pewno gryźć nie będą.
To znaczy może nie na pewno, ale <laughs> są wrażliwcy, których gryzie każda włóczka. Ale są one naprawdę dosyć miękkie w porównaniu do innych, jakie możecie znaleźć. I gdzie takich włóczek szukać? Jeśli pójdziecie do jakiejś pasmanterii w swoim mieście, to raczej jest mała szansa, że którąś z tych włóczek dostaniecie. To może jeszcze by się udało, ale takiej raczej nie będzie. Najlepiej zamawiać je przez internet. Nie chcę Wam tu polecać jakichś konkretnych sklepów, <laughs> dlatego że możecie wybrać dowolny. Podlinkuję Wam na stronie producenta zarówno jedną, jak i drugą włóczkę, żebyście mogły sobie ją mogli łatwiej znaleźć w internecie. A jeśli chodzi o stacjonarne miejsca, no to Piumę na przykład możecie znaleźć w Brioszce w Sulejówku koło Warszawy. I z takich dziewiarskich miejsc w większych miastach też sporo właśnie sklepów stacjonarnych będzie. Oczywiście Przestrzeń między drutami we Wrocławiu, sklep Włóczkomaniaczki również we Wrocławiu, Biferno czy Sztrikę w Krakowie, Motkomania w Gdańsku i wiele, wiele innych miejsc. Ale na całej mapie Polski jednak są to nieliczne sklepy i większość tego typu firm znajduje się <laughs> jednak w internecie i tu możemy znaleźć wszystko, dlatego ja Was odsyłam do sklepów online i tam jesteście w stanie zamówić sobie od razu wszystko, zarówno włóczkę, jak i druty, czy jakieś potrzebne akcesoria. Myślę, że na początek możecie zainteresować się taką marką jak Drops. Jest to jedna z najbardziej popularnych firm. Nie są to włóczki jakiejś spektakularnej jakości, nie są to włóczki luksusowe, ale są w miarę budżetowym <laughs> rozwiązaniem i myślę, że dobrze właśnie na takich włóczkach rozpoczynać swoją przygodę. Raczej odradzałabym kupowanie tutaj włóczek w sklepach typu supermarkety czy jakieś sieciówki, dlatego że większość włókien, jakie możemy tam znaleźć, są jednak sztuczne. Są to akryle i poliamidy, a to zabiera nam większość pozytywnych właściwości zdziergania z wełny. W Waszej lokalnej pasmanterii możecie zapytać, czy jest jakaś włóczka wełniana, najlepiej typu merino, które moim zdaniem na początek sprawdza się najlepiej, ale jeśli nie będzie, to tak jak właśnie wcześniej mówiłam, te dwie włóczki polecam Wam najbardziej i spokojnie możecie je w internecie bez problemu zamówić. Jeśli będziecie miały jakiekolwiek pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Na dzisiaj to wszystko, tylko taka krótka informacja, które włóczki ja bym na początek wybrała, a rozwijać sobie temat będziemy w kolejnych filmach. Do zobaczenia w przyszły poniedziałek. Cześć!